On jest z nami. Otwieraj.
St. John, kapralu St. John! Słyszysz mnie, człowieku? Ej, czy to w ogóle działa? To radio chyba nie działa.
Taylor. Tak, radio działa. Co jest?
Deacon St. John, hej! Znaczy się, wiesz, nic takiego, tylko...
Kapralu, dobrze. Mam zadanie, które wymaga specjalnego podejścia.
Tak jest, sir.
Kojarzycie Vasqueza?
Tego, który zniknął. Tak, wytropiłem go w tym obozie drwali. Pamiętam.
Inny człowiek, sierżant Lee Anderson, działał razem z nim. Chcieliśmy go aresztować, ale zabił strażnika i uciekł.
Ale pańscy ludzie to prawdziwe uosobienie honoru.
Nasi ludzie. Teraz jesteś jednym z nas, pamiętasz? Zaznaczyłem na mapie miejsce, gdzie go ostatnio widziano. Widać, że nie był sam, tak jak Vasquez.
Świetnie. Kapralu, w czym mogę pomóc?
Czołem, kapralu. Co słychać? Otworzę bramę.
St. John, kapralu St. John! Słyszysz mnie, człowieku? Ej, czy to w ogóle działa? To radio chyba nie działa.
Taylor. Tak, radio działa. Co jest?
Deacon St. John, hej! Znaczy się, wiesz, nic takiego, tylko sprawdzam, co u ciebie, nie widziałem cię od czasu tego całego zaprzysiężenia. To było coś, no nie?
Wiesz co, jestem jakby trochę zajęty.
Co? Hej, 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 co do diabła musisz? Co kazali ci zrobić, co? Bo ja jestem w piechocie czy jakimś tam głównie całe dni palimy gniazda, ścinamy drzewa, targamy drewno, więc co ty robisz?
Badania. Wysłali mnie do syfu i kazali znaleźć surowce dla oficerów pracujących nad czymś.
O kurwa, słyszałem o tym, tak, pracują nad bronią biologiczną, czy chemiczną, czy...
Leży!
O kurwa, słyszałem o tym, tak, pracują nad bronią biologiczną, czy chemiczną, czy jakąś swajczyć wirusów do gołej ziemi. Mam rację? Mam rację?
Ha, no masz. Słuchaj, naprawdę muszę spadać.
Dobra, hej, słuchaj, stary. Chodzi o to, że zaczynam się zastanawiać.
Ach, można jeszcze raz?
Dobra, hej, słuchaj, stary. Chodzi o to, że zaczynam się zastanawiać nad tym całym wojskowym gównem, wiesz.
A tak w ogóle, jakiego radia używasz? Na pewno nikt cię nie monitoruje?
O kurwa!
Ha, tak właśnie myślałem. Muszę spadać, bez odbioru. Jak ci się podoba, a? Będzie strzelał. Kapitanie Cory, jestem w miejscu, gdzie ostatnio widziano sierżanta Andersona.
Weź insygnia bojówki, jeśli wciąż je ma. Nie mogę pozwolić, by zostały w rękach zdrajcy.
Jasne, bez odbioru.
Kapralu Deaconie Sędzionie.
Dobra, Anderson, załatwmy tę sprawę. On musi gdzieś tutaj być. Gdzie on do diabła jest? Tego nie wiedziałem. No. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. O kurwa, wilki. Dobra, rozejrzyjmy się. Dobra, gdzie? O mój Boże, czy one wloką Andersona? Jak ja mam teraz dostać za niego nagrodę? Jaskinia, obóz łupieżców. To te dupki urządzały sobie najazdy na okoliczne drogi. Nadajnik Nilo. Nadajnik Nilo. No dobra, gdzie on jest?
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli. Doszły mnie słuchy, że niektórzy z was współpracują z Niro.
Dobranoc.
Tym samym Niro, które nie tak dawno temu na naszych oczach zamordowało grupę ocalałych.
Muszę znaleźć inną drogę do jaskini. Tak.
Tym samym Niro, które zostawiło nas w tym burdelu 2 lata temu.
Niech to Niro.
Niektórzy nazwaliby te osoby głupcami, ale mam lepsze.
Uff. Lepsze życie dzięki chemii.
A wtedy przyjdzie czas zapłaty.
Notatka terenowa 1463. Jesteśmy w obszarze 301.
Osobiście powieszę was na najwyższym drzewie, jakie znajdę.
Jest rzeka Jadgawa.
A gdy będziecie wydawać ostatnie tchnienie, poćwiartujemy was i rzucimy świrusom, których tak
Wyjątkowo trafna nazwa, bo przybyliśmy tu, aby zbadać szczątki Mutans. Kąsacza, nazywają je listą.
Hej, chciałabym was o coś zapytać.
kochacie. Macie to jak w banku.
W sensie,
Jakich nas?
Tu Mark Copeland z Radia Wolne Oregon.
no wiesz, kogoś z działu badawczego.
Nie wierzcie kłamstwom.
Jak ten wirus, znaczy, skacze?
W sensie, jak skacze między gatunkami?
No, wiesz, Cope, muszę przyznać, że mnie się to też nie podoba.
No, bo widzieliśmy zarażone koty, psy, ptaki, te wilki.
Ale nie krępuj się.
Nie wiedziałam, że tak się da.
Wiesz, czym jest wirusowa neuroinwazyjna choroba odzwierzęca, kapralu?
<laughs> Nie, ani bez
To jak wścieklizna. Wścieklizna, tak jak też przenosi się przez kontakt z śliną, krwią, nasieniem.
Dobra.
Ech, ohydna sprawa.
I choć infekuje przede wszystkim ssaki, to w warunkach laboratoryjnych udało się zarazić ptaki, gady, a nawet owady. Wiesz w ogóle, ile jest gatunków ssaków?
Zgaduję, że dużo.
Tak. Dokładnie 5488, choć nie wszyscy się z tym zgadzają. Wszystkie one, koty, króliki, psy, konie, skunksy, oposy, lisy, małpy, świstaki i wilki też, mogą się zarazić i przenieść nasz wirus.
Okej.
Jezu, co to znaczy? W sensie dla nas.
Spójrz na mięśnie tego osobnika. Choćby ten powiększony guzek nadpanewkowy, guzowatość kości łokciowej, piszczeli, zwykły wilk. Rozpędza się do 60 km na godzinę, a ten może dobić do setki. I to podgryzając sobie przy tym oponę od motocykla. Jeśli chodzi o nas, kapralu, to powinniśmy się cieszyć, że większość ssaków lepiej o tym już nie. Chodź, wynosimy.
Tędy się przecisnę.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli. Coś wam powiem. Przed tym wszystkim byliśmy otępiali i głupi. Ślepo otępialiśmy się rzeczami, które odurzały nas na podobieństwo grubych szczęśliwych. Słodycze, telewizja, alkohol, heroina i to.
Może przejdę dołem.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli. Federalni byli jak płaczące dzieci, przyssane do piersi nas, podatników. Ale choć są głupi, nie wolno nam ich lekceważyć. Musicie wiedzieć, że największe szychy kryją się gdzieś w jakimś bunkrze i czekają, aż świrusy wyginą. Nie ocalili głodnych ani swoich cennych wyborców. Wiecie, dlaczego tak naprawdę są u władzy? Ocalili elitę. Mężczyzn i kobiety, którzy mieli układy. Siedzą i pewnie piją sobie szampana, czekając, aż to się skończy.
Mam cię.
A tymczasem my tu umieramy, cierpimy, po to, by federalni mogli zacząć od nowa.
Wciąż masz opaskę bojówki?
Ale nie wzięli pod uwagę jednej rzeczy.
Okej. Och, kurwa. Wścieklak. Cholera. O, może przemknę się bokiem. A, dobra, teraz tylko muszę wrócić i to oddać.
Widziałem go z kapitanem Cory. Puścić go.
Kapitanie, znalazłem go, Andersona. Miał pan rację, były przy nim insygnia bojówki.
Nie żyje?
Powiedzmy, że miał bliskie spotkanie z watachą wilków, zanim go znalazłem.
Tak właśnie powinni kończyć mordercy i złodzieje.
Tak jest.
Dziękuję, kapralu. To wszystko.